W dzisiejszym odcinku zobaczycie niesamowity pokaz energii. Nie chcę mi się w chuj.
Kurwa, ta perkusja zjebana, nie? Ja pierdolę.
Mi się, jak mi się kurwa nie chce, nie? <laughs> Ja pierdolę. Wspaniałe momenty, naprawdę godne zapamiętania razem z publiką. Coś, co zapamiętamy na pewno do końca życia. No i e, kupę wspaniałego po prostu humoru, jak zwykle z naszej strony, tak więc zapraszamy na odcinek z G-Pumpkin.
Dobrze, że klamy nie było.
Jebać. Ja słyszę dobrze.
Ja też słyszę dobrze.
Ja już też.
No to jest najważniejsze, no reszta się odnajdzie.
Nie wiesz, jak on by tutaj był, to by się wkurwiał, nakręcał jeszcze bardziej. Dobrze. Jak była taka próba, to lepiej, że jest praca.
Boli mi głowa, nie macie jakiejś tabletki?
Pozdrawiam cię, Klama. Baterii nie ma.
Czekaj.
Ja jebie.
O! Nie ma baterii?
No ale nie, nie ma baterii. Raz, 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 raz. Wow. Yeah!
Dużo, w chuj go jest.
Wo wokal będzie miał spoko, ale kurwa mniej basu, więcej gitary, no i może troszeczkę mniej, mniej, mniej stopy. I powinno być ok.
Mamy to?
Mamy to.
Czarku, powiedz, jak tam oczekiwania, bo dzisiaj premieruje wasz trzeci album i robicie live premiere.
Nic nie powiem bez prawnika.
Kurwa, ta perkusja zjebana, nie? Ja pierdolę.
Zawsze można liczyć na to, że Grzesiek powie coś pozytywnego. <laughs>
Nie wziąłem pada do rozpisy, kurwa!
Dobra, coś ci zmontujemy.
Coś montujesz?
Słuchajcie, któregoś dnia basista oraz perkusista.
Opa, uśmiecham się. Gdzie twoja dupa, kurwa? Ty artysta, schowaj to, jo? I popisuj się. <laughs> Oświata. <laughs> Do sklepu. Na jebundy.
A z czego żałujesz, że nie wziąłeś?
Bluzokurtki. <laughs> Bo mogłoby być cieplej mi wtedy. A nie jest to ciepło. Bluzokurtka by pomogła.
Dzień dobry, proszę pani, jesteśmy w potrzebie baterii tych takich kanciatych, dziewięć wolt.
dziewięć R, R dziewięć, tam V dziewięć.
Muszą być pan. No proszę pan, nie mówi pani, że ma pani tylko jedną. Naprawdę? Dobre i tyle. <laughs>
Nie, to chuj, nie. Weź, ale idziemy dalej, nie?
Wow.
Są paluszki, mogę się założyć, tylko paluszki widzę stąd, nie? Pół Gdyni za baterią
R dziewięć.
R dziewięć dla klamy. Oj. Chyba mają. Ten znalazł gazetkę dla dorosłych, mogę się założyć. <laughs> Piłem, kurwa. Zboczył, stary.
To by nie sprzedali.
Ja będę sprzedawał teraz za sześćdziesiąt złotych sztuka, bo nigdzie ich nie ma.
Mamy pytanie do pani tylko. Bo schyl się. <laughs> Czy można jakoś to zakryć? W ogóle?
Już zamaskować, zamalować czymś. Mamy dzisiaj występ, musimy coś z tym zrobić szybko. Na brązowo, nie, no mogą być blond, tylko że... Dobrze, dziękujemy.
Nie da rady.
<laughs> Nie da rady.
Nie chcę mi się w chuj.
Możesz dać swój mikrofon.
Mi się, jak mi się kurwa nie chce, nie?
Jak, powiedz, jaki,
<laughs> Ja pierdolę.
powiedz, jaki będziesz reprezentował dzisiaj poziom.
Pełen półprofesjonalizm.
Dobry wieczór, Gdynia!
Okazja. Dzisiaj także premierujemy nasz album, ale zanim o tym, to zróbcie hałas dla Bazus, dla Niry oraz dla Coldfish. Niech was usłyszą! Zajebiście chuj. Miło widzieć praktycznie całe ucho. Ja ci to, kolego, przypomnę pod koniec seta, nie ma kurwa problemu. Każdy chyba zna Something Away, więc przećwiczmy jedną rzecz. Ja robię pierwszą partię, a wy robicie mruczenie. Mruczenie chyba każdy lubi. Something in the way. Something in the way. Yeah. No i chuj, jedziemy.
I kurwa teraz jak nie będzie, jak nie będziesz się ruszał, to się wkurwię, nie? Każdy wie, o co tutaj chodzi. Lewa wie? Prawa? Ja będę liczył do czterech. Spokojnie, nie denerwujcie się. Raz! Dwa! Raz! Dwa! Raz! To nasze ostatnie słowo w takim razie. Kłaniam się nisko. I follow. Przed wami Suicide w akcji Seattle Tribute. Zajebiście pewnie będzie w chuj. Dzięki jeszcze raz bardzo! Zostawiamy tu serducho na Pomorzu w chuj. Uważajcie na siebie, kurwa. Eee, jeszcze się nie rozchodźcie, halo, halo! Koledzy, koleżanki, chcieliśmy zrobić zdjęcie.
Łapy do góry, Gdynia! Dzięki! Dzięki bardzo! Moi drodzy, gorące oklaski It Follows! Świetny występ!
O tak, byczku. Fajny koncert? Ej, fajnie wyszło, nie?
Kurwa!
Stary, te piski? Myślałem, że ci lachy zrobię, kurwa.
Ej, fajny koncert, kurwa.
Ja tam zjebałem, ale chciałem to nagrać.
Kurwa, ten zamiast wejść to nagrywa.
To jest.
Zjedzcie wszystkie kanapki, kurwa.
Dzięki piękne. Trzymaj się.
Wyłącz.
W ogóle lubię takie zespoły, że To są urodzeni artyści, a nie że O,
Podpiszesz mi? Dla Adriana? Nie no.
Masz, pierdolnij coś tam.
Tak, tak, właśnie Gadamy o
M K?
Bo nie wiem, czy będą stare ręce.
Jak nie, to ja będę z plecakiem.
Jest i on.
Byczku, złapię ostrość. Eee, ty kurwa, o, jest dobrze.
Premiera płyty była, jest. Cały czas. W Seattle, znaczy w Seattle. W G-Pumpkin było zajebiście. Widzimy się w Warszawie za tydzień. Tak.
Kurwa, złapał mnie. Dziękuję wam bardzo za przybycie liczne. Klub Ucho zaliczamy do jeden z bardziej zajebistych koncertów. Publika sama wiedziała, co robić, co samo świadczy o sobie. Płyta już dostępna w sieci oraz fizycznie. Póki co na koncertach, więc zapraszamy dwunastego kwietnia do Warszawy. A o następnych koncertach będziemy was informować. E, bardzo chcieliśmy podziękować organizatorom Tribute to Seattle oraz wszystkim kapelom, które wystąpiły, bo naprawdę magiczny wieczór, sold out, więc na ten moment adios, muchachos i dziękuję bardzo.